Cześć wszystkim, z tej strony ReDoX, witam was w kolejnym odcinku z gry Car Mechanic Simulator 2021 i mamy kolejnego Range Rovera, tym razem Range Rover Discovery. A pierdolę, znowu jakiś pogięty? Co oni tymi samochodami robią? Pokaż. Przejrzyj i wymień filtr w aucie. No to nie ma problemu, napraw karoserii i inne zadania. Przejrzyj i wymień filtr, napraw karoserii i inne zadania. Dolej płyn, no to takie będzie szybkie. No dobra, tak musimy tutaj wziąć się na podnośnik. Dobra. No i dobra. Ja zaznaczyłem 3, 6 sztuk. A ile mam naprawić? Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Słuchajcie, jakie nie siedzi, czy mi się dawało tylko? Lewe, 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 tylnie, lewe reflektor przedni i co? Przecież kurwa, nic mu nie dolega, ale dobra. No, to będzie do niego. Słuchaj. A no właśnie, dodali animację właśnie, rozbieranie części, widzicie, jak to się dziwi, jak to rozbiera. Widzicie? Tak tego nie było. Wyginało się, rozpływało, tak śmiesznie.
Dobra. No, już świeżynka była. Filtr oleju. Gdzie jest filtr? Miśka. Gdzie Land Rover ma filtr oleju umieszczony? Był ten? Wymień filtr. Filtr oleju V8. Zwykły filtr. Gdzie on jest? Uuu, jest. Dobra. To filtr powietrza jeszcze. Dobra. I cyk. Dobra. Dobra. Dobra.
Dobra, kupujemy następną część. Tak, tak. O. Lewe tylnie, prawe tylnie, tylny zderzak, póki pamiętam. Szyba bagażnika. Gaśnik kupiliśmy. Lewe drzwi przednie. Zobaczmy. Tego będzie. Dobra, mamy klipsy, klipsy. Bez sensu olej spuszczam, wtedy wynika. No, ale mówi się trudno. Wolę uniknąć kary za zabrudzenie. Jest, jest, jest. Płyn do spływaczy i dolej płyn hamulcowy. Dolewamy. Dobra. Chyba bardziej kosmetyka dzisiaj widzę przy tych Land Roverach jest najczęściej. Dobra, to jest, to jest.
Pyk. Sprawdźmy. Lewe drzwi tylnie jeszcze. Prawa szyba karoseryjna i przednia. Przednia prawa. Jakie drzwi? Lewe drzwi tylnie. Grzało kogoś przy tym mi nic nie dolega, ale dobra. Prawa szyba karoseryjna i przednia prawa. Prawa szyba karoseryjna i przednia prawa. To jakieś nieporozumienie jest. No ale dobra. Jakby tekstura się nie wygrała uszkodzenia. Jest. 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 Bonus. Nie ma żadnego bonusu, bo nie będę dawał do lakierni. Wal się, typie, jedź sobie. I dobra. O, 15 minut tylko trwał odcineczek. Chyba czegoś tu nie ma. No właśnie. No. 10 tysięcy. Mi zapłacę za lakierowanie znowu kolejny 1000. Nie opłaca się. Jedź i zduch i za miesiąc. Jak zarobisz pieniądze na malowanie. A dzisiaj myślę, że taki krótki będzie. A wystarczy. Mam nadzieję, że się podobał i widzimy się w następnym. Pozdrawiam, ReDoX. Cześć.